No cześć, banda Maxa. Czekaliście na otwarcie sklepu. Więc właśnie teraz możecie zamówić zarąbiste ciuszki i fajne gadżety. Więcej na shustm kropka p l. Zamawiaj już teraz. Link w opisie. Masz trzy sekundy, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapusie do góry, bo inaczej ja przyjdę.
Hi guys, cheers. Ya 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 woo woo hubba hubba woo woo.
Siemano wszystkim, banda, witam na moim kanale i dzisiaj my będziemy oglądać najstraszniejsze TikToki na całym świecie. Jesteście gotowi? Przed tym jak zacząć, zostawcie lapusie i subika z dzwonkiem. No a tutaj się pojawiają top komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawię top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. Wesołych świąt, banda! Dzisiaj ostatni dzień, trzydziestego pierwszego grudnia w tym roku. To jest nasz dzisiejszy ostatni odcinek w tym roku, więc wesołych wszystkim świąt. Pamiętajcie, banda, kto nie z nami, ten pod nami, więc jeżeli ty nie chcesz być pod nami, a chcesz być z nami w mojej bandzie Maxa, lapusia i dzwonek. No a my, banda, zaczynamy oglądać creepy TikToki. Dobra, banda, my już oglądamy, patrzcie, co tam w ogóle się dzieje. Boże, ja bardzo się boję, słuchajcie, bo nie wszystko, ale połowę oglądałem. O Boże, patrzcie, co się dzieje, to jest koniec świata. A tutaj jest jakaś ryba, słuchajcie, oh my god. O Boże, ona go zje. Zjaj, zjadaj, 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 zjadaj. We wish you a Merry Christmas. Tu, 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 tu. Wesołych świąt, banda. Gdzie on się podział? Takiego nie chcemy. O Boże, o tych elfów, czy jak one się nazywają, ja ich bardzo się boję. To jest moja fobia, słuchajcie. O Boże, patrzcie, tam, to jest... Kiedy ich się... Boże, kiedy ich coraz więcej się pojawia, wy sobie... O, o. Wyobrażacie? Biedny kotek. To jest takie Kissy-Missy zmiksowana z kotkiem chyba. W świecie potworów, co nie? O Boże. We wish you a Merry Christmas. No, to jest fajne, co nie? <clears throat> Bardzo. Tak, teraz się poczułem mrówką właśnie. Teraz się czuję mrówką. O Boże, kto tam? O Boże, kto tam? O Boże. Oto ja dzisiaj będę miał sny, słuchajcie. O Boże. SpongeBob i minionki. O matko jedyna.
One chyba żywe, co nie? Minionek taki chłop. Popatrzy na... I tamten też. O Boże, to jest creepy. No jak wam taka rubryka? Fajna, co nie? Boże, to jest naprawdę creepy. Znowu kotki. Czemu on go zjadł? <gasps> To jest nieskończoność. O Boże, to jest bardzo creepy. I zaraz by zjadli nas, no właśnie. O Boże, nie. Te manekiny, które cały czas coraz bliżej. Tak, to coś podobieństwo Siren Heada chyba. Jakiś młodszy czy starszy brat Siren Heada? Co to było? Free Hugs. Co to w ogóle było tam? Tu Huggy Wuggy pewnie będzie, co nie? Darmowe te przytulanki. O Boże. Boże, banda, już nie ogarniam, co się dzieje w ogóle. To jest naprawdę wszystko creepy. Znowu nasz ulubiony kotek. Ja zaraz będę... Gdzie ten kotek się podział? On nie jest już taki malutki. Cmentarz? Czy co to w ogóle jest? Jakiś potwór, o Boże. Gdzie on się podział? Gdzie on się podział? Gdzie on? Ja myślałem, że on będzie z boku, on był z przodu. Ślimak? Jak on tam się nazywa? Napiszcie mi w komentarzach. Ślimak czy co? Oj, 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 oj. Jeszcze jeden. To jest coś podobne na Thomas Exe. Na tego, ten pociąg. O Boże, nie, to jest jakiś creepy pająk S C P coś tam. Boże, matko jedyna. A tutaj chyba ktoś naoglądał tego. To się nagrał w Robloxa, co nie? O, o. O, o. <laughs> Efekt bumerangu to właśnie był przed wami. Wyobraźcie sobie, takie gówno stoi przed waszym mi tym oknem i tak sobie tam robi takie rzeczy. O Boże. <clears throat> Dalej. To pewnie ich matka? Co ona tak szybko się powiększyła? Nie chciałbym być w tym samochodzie. Nie wrzucaj się dziećmi, co jest grane? Mm, Halloween, okej. Takie dynki i to pewnie to jest królowa. No to nie jest takie straszne tak naprawdę, co nie? Tak, beware of. To jakiś S C P potwór pewnie. On jest już tutaj. Fu. Fu.
Znowu nasz ulubiony kotek, słuchajcie, mam mini, mikrozawały, słuchajcie, mini. Chodź ty kotku, kicy, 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 chodź to zjeść. Patrzcie, co tam się pojawiło. Ja się wystraszyłem, to co tam się pojawiło. O Boże, to jest kto? Co to w ogóle jest? Przepraszam bardzo. I on zniknął. I on zaraz się pojawi tu. O Boże. <clears throat> O Boże. Patrzcie, to na, na Thomasa Exe też podobne. Czemu tutaj dużo rzeczy na Thomasa Exe podobne? Thomas Exe, co nie? Tylko bez pociągu. Znowu nasz kochany kotek, ty jesteś już hitem. Już jesteś popularnym. <laughs> Taki, o, o, o Boże, i tam, o Boże. To jest mój najstraszniejszy sen po prostu. Tam jakaś duża meduza, człowiek. A tutaj bardzo duże meduzy. Fu. Cześć wszystkim, zjadła mnie meduza. Tak, u nas tutaj co? Jakiś S C P. Fu, on wygląda gorzej niż Siren Head. Fu, patrzcie na niego. Fu, fu, fu. On był creepy, naprawdę creepy. Znowu on? O nie, on znowu idzie. O Boże, patrzcie, co tu się dzieje. <laughs> Siren Headziki w... O Boże. W maseczkach? Tak, plus jedna fobia, Maksiu. Wyobraźcie sobie, obudzacie się i wasz dom, po prostu cały blok jest na niebie. Kto to wymyślił? Creepy Mickey Mouse. Można nawet go nazwać Exe, co nie? Fu. To jest co? Ronald, <laughs> Ronald McDonald? O, dzisiaj nie będę jadł McDonald. <gasps> I tam twarz taka się pojawiła w końcu, nie wiem, czy widzieliście. <clears throat> Tutaj u nas co? Ta już dawaj wychodź, nie strasz nas. Jakieś S C P, S C P, napiszcie, jakie to było S C P. Jak my będziemy spać? Dobrze, że rano wstawię ten filmik. Ja to takie coś to pierwszy raz w życiu widzę. Co to w ogóle było? No było creepy, ale nie tak creepy jak...
Co jest gra? Co to było? Tak, kibel. No szkolny kibel, co nie? Więcej nigdy w szkole nie pójdę do kibla. Koniec. Koniec tematu po prostu. Oh my god. Jakiś drewniany człowieczek. Bez oczu, bez nic po prostu. Ja bym uciekał, o Boże. I na koniec, kochani, milutka, malutka rybka, ale dziwna. Hm. I zaraz coś się stanie? Mhm, malutka, piękna rybka. Więc to taki u nas dzisiaj był fajowy, nietypowy, creepy odcinek z TikTokami. Jeżeli wam się spodobało, lapusie i dzwonek. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej filmików w takim stylu również. Czy chcecie? No ja wam wszystkim życzę wesołych świąt. W tym roku to był nasz ostatni odcinek i już od drugiego stycznia lecimy z nowymi odcinkami. No ja wam dziękuję, że byliście ze mną. Z wami był Maximshust, wasz ulubiony. Wbijajcie na moje TikToki, Instagram, YouTube angielski, rosyjski, polski. Ja was bardzo kocham, dziękuję, że byliście i do zobaczenia już drugiego stycznia, banda.